15.
Tak, ale bardzo sprytne posunięcie ze strony Romana Jankowskiego, że potrafił utrzymać tak bliski kontakt przez całe zawody i najlepszego zawodnika, najskuteczniejszego zawodnika wystawić do dwóch nominowanych wyścigów.
No ja myślę, że tutaj tylko nadzieja w dwóch efektownych zwycięstwach w biegach nominowanych przed Romanem Jankowskim i całą Unią Leszno, no bo ten mecz jest wyrównany od początku do końca, to pewne. Ale jeśli spojrzymy na wynik, to już można mieć wątpliwości, bo 46-32, gdyby ktoś nie był albo nie oglądał w TVP Sport, no to mógłby się zastanawiać, gdzie tam emocje w meczu, w którym przed nominowanymi biegami jest 14 punktów różnicy.
Tak, ale jest to naprawdę jeden z nielicznych meczy, gdzie można śmiało powiedzieć, że nie wynik jest odzwierciedleniem tutaj oglądanego poziomu, a z całą pewnością obydwie drużyny, mimo to, że zdecydowanie lepszą, jeżeli chodzi o zdobycze punktowe, są zawodnicy z Torunia, to jednak zawodnicy z Unii Leszno nie odstępują im ani na pół kroku. I tutaj no, przygotują się z całą pewnością, żeby jak najmniejszą liczbą punktów ten mecz przegrać, bo mało prawdopodobne, żeby udało im się wygrać, choć
Już przygotowują się do startu bohaterowie, gladiatorzy tej 14. gonitwy. Kask czerwony, Chris Holder. W niebieskim odjechał jeszcze drugi z Australijczyków, Ryan Sullivan. Obaj widzimy po 8 punktów do tej pory. Janusz Kołodziej 4 w kasku białym i Jarosław Hampel 7. No ale tutaj te zdobycze punktowe niech Państwa nie zmylą, tak jak mówiłeś przed chwilą, Ryszardzie, tu każdy może wygrać z każdym z tej stawki. Przecież to są naprawdę żużlowcy najwyższego światowego formatu.
tak, Torunianie tutaj już jadą po pewne zwycięstwo, natomiast tak.
Znów mamy trzech uczestników Grand Prix i króla Motoareny, czyli Ryana Sullivana. Najlepiej ze startu to Jarosław Hampel. Troszkę Janusz Kołodziej zaspał na szczycie pierwszego wirażu. Zatem remisowo układa nam się wyścig 14. Widać, że pełen apetytu na zwycięstwo jest tutaj Ryan Sullivan w kasku niebieskim, ale Jarosław Hampel ma już chyba ten słabszy moment zawodów za sobą, bo jedzie pewnie, jedzie optymalnym torem jazdy. Teraz jeszcze złapał dodatkową przyczepność na wyjściu z pierwszego wirażu. Jedzie po 3 punkty, za to Janusz Kołodziej Dzisiaj niedysponowany optymalnie. I ja, bo jest na to miejsce, podkreślę raz jeszcze, niech Państwa nie zmyli to, że Janusz Kołodziej jedzie tak daleko. On wczoraj naprawdę gruchnął wręcz w bandę na torze w Lesznie podczas Grand Prix Europy i choć mówił, i choć wyglądał, jakby nic mu nie było, to często jest tak, że następnego dnia boli 3 razy, a jak nie 5 razy bardziej i kto wie, czy po prostu to zmęczenie nie daje znać o sobie, bo z biegu na bieg jakby gasł nam tutaj Janusz Kołodziej.
Być może z racji tego, że jest troszkę potłuczony i sytuacja punktowa zrobiła się taka, jaka jest, to może nie przykładał się już do tego zbyt dokładnie, może przespał moment, gdzie trzeba było troszeczkę zmienić to przygotowanie. Natomiast tutaj, tak jak przewidywaliśmy, Jarosław Hampel jest bardzo skutecznym jeźdźcem w dzisiejszych zawodach i bez żadnego problemu wygrał start, jechał blisko krawężnika, przytrzymał bardzo delikatnie Sullivana, nie dał się wyprzedzić i przywiózł na drugiej i trzeciej pozycji Torunian, przywożąc tym samym remis wyścigu, dlatego że no, Janusz Kołodziej z racji tego najprawdopodobniej, że jest poobijany, może rzeczywiście w końcówce meczu już troszkę poczuł się poobijany, zmęczony i w jakiś sposób sobie już darował jazdę i taki kontakt w tym sensie, żeby próbować gonić. Nie było większego sensu, dlatego że warunki torowe w tej chwili się zdecydowanie zmieniły. Ten tor troszeczkę przesechł, tak jakby nawet lekki kurz już zaczynał się unosić i w takim wypadku, jeżeli traci się dystans do prowadzących zawodników, to nie ma sensu już nawet próbować gonić.
Ciężko jest nadrabiać.